Witam, jestem Mike, a to jest pierwszy odcinek z serii Minecraft News. Odcinki z tej serii będą się pojawiać raz w miesiącu, konkretnie końcem miesiąca, i będę w nich podsumowywał pokrótce wszystko, co się działo w kwestii Minecrafta, głównie Java, ale i czasem Bedrock Edition w minionym miesiącu. A już teraz, bez zbędnego gadania, zapraszam Was na podsumowanie stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, jeśli oczywiście chodzi o Minecrafta. W pierwszych tygodniach roku Mojang miało przerwę świąteczną, jeśli chodzi o pracę nad Minecraftem, ale gdy tylko wrócili, otrzymaliśmy pierwszy snapshot o numerkach dwadzieścia dwa W zero trzy A, ale niestety był to snapshot dla Minecrafta jeden kropka osiemnaście dwa. W tym snapshocie nie pojawiło się nic specjalnego, dosłownie kilka drobnych rzeczy i kilka poprawek błędów i ogólnie wersja jeden kropka osiemnaście jest średnio dopracowana, a zanim twórcy zaczną wydawać snapshoty dla Minecrafta jeden kropka dziewiętnaście, chcą naprawić sporo błędów i niedociągnięć z jeden kropka osiemnaście. Także spekuluję, w przyszłym miesiącu otrzymamy również wersję Minecraft jeden kropka osiemnaście dwa, a później dopiero snapshot dla Minecrafta jeden kropka dziewiętnaście. Jeden z twórców na Twitterze napisał, że chcą zmienić działanie farm Expa. Dalej będą one działać, jednak trzeba je będzie delikatnie przebudować. Na przykład taka farma złota. Będzie to działało w ten sposób, że nie będziemy otrzymywać expa, gdy własnoręcznie nie zabijemy mobów, tylko do farm będziemy musieli wykorzystywać bloki skalku i z nich pozyskiwać później exp. Nie wiadomo, czy jeden blok będzie w stanie zmagazynować cały level, czy, czy będziemy musieli te bloki na bieżąco niszczyć, żeby ten level cały czas otrzymywać. Od jednego z nowych deweloperów otrzymaliśmy takiego oto screena. Przedstawia on skalkową jaskinię w Minecraft, oczywiście takowych nie będzie, będzie to występowało w śladowych ilościach, oczywiście w miastach Deep Dark. Jednak na tym screenie jest coś wartego uwagi, a mianowicie coś jakby partikle, które generuje właśnie ten skalk, a może są to jakieś, nie wiem, jakaś narośl nowa, może jakieś rośliny, które będą na tym skalku występować. Ogólnie wygląda to jak partikle, jednak co to koniec końców będzie, nie mam bladego pojęcia i nie dostaliśmy na ten temat żadnych informacji. Jeszcze przed wydaniem snapshot dla Minecraft jeden kropka osiemnaście dwa otrzymaliśmy w wersji Beta Bedrock Edition żaby, żabi skrzek, kijanki i nowe świecące bloki w trzech wariantach kolorystycznych, które są niespodzianką od twórców i o nich wcześniej nie wiedzieliśmy nic. Oby Mojang dodało więcej takich niezapowiedzianych rzeczy do Minecrafta i do aktualizacji jeden kropka dziewiętnaście. Tu informację potraktujcie bardziej jako taką ciekawostkę. Na Minecraftowym Twitterze i kanale YouTube pojawiły się screeny oraz filmiki, jak Warden i Sculk miał wyglądać początkowo. Początkowo Sculk miał być kośćmi, a Warden miał przypominać takiego potwora z tychże kości. Później skalkowa teksturka przypominała piasek i glebę dusz, jednak z tego zrezygnowano. Warden po raz kolejny miał edytowaną teksturkę, model i zachowanie. Miał przypominać taki posąg, w którym by był totem i można było go pomylić z jakimś słupem czy filarem, przez co on by mógł nas niespodziewanie zaatakować. Miał on fajne animacje moim zdaniem i mógł podążać za graczem, nawet gdy ten uciekał przez tunel jeden na jeden.
Także to byłoby już wszystko, myślę, że taka pierwsza mała porcja newsów na kanale Wam się spodobała. Ogólnie w tym miesiącu, jeśli chodzi o Minecrafta, nie działo się specjalnie dużo, zaprezentowałem Wam wszystko, co najważniejsze i co powinniście wiedzieć o Minecrafcie. Ale już nie zabieram więcej czasu, dziękuję Wam za oglądanie. Jak odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!